Dobry wieczór, przyjaciele. No cóż, rozmawiamy z wami o zdrowiu, o tym, co zrobić, żeby nic nas nie bolało. Ale kogo to obchodzi, kiedy przyszła wiosna? Wszyscy nagle chcą stać się dużo piękniejsi i młodsi. Najlepiej, przynajmniej wyglądać tak. Dlatego nie mogę was zostawić w takim stanie, który nie jest wystarczająco piękny. I dzisiaj na waszych ekranach sprawimy, że będziecie oszukiwać innych ludzi swoim wyglądem. Żeby nikt nie mógł powiedzieć, że macie na przykład 65, 45 albo 35 lat. Myśleli, że bez dowodu osobistego w ogóle nie możecie wchodzić do niektórych sklepów. Pewne problemy sprawi to, co razem zrobimy. Jak wiecie, istnieje wiele ćwiczeń odmładzających twarz. Można je podzielić na grupy. Jedne mają na celu usunięcie opuchlizny z twarzy, ponieważ opuchlizna dodaje lat. Drugie mają na celu wzmocnienie i wytrenowanie mięśni twarzy. Ale globalnie musimy rozwiązać jeden problem, który pozwoli uporać się ze wszystkimi tymi kwestiami, zarówno z opuchlizną, jak i ze słabymi mięśniami. I wielokrotnie wzmocni efekt tego, że na przykład już wykonujecie jakąś gimnastykę twarzy albo masaż, żeby usunąć opuchliznę z twarzy. Zobaczcie, co razem zrobimy. Wielu z tych, którzy się tym zajmują albo prowadzą kursy treningu mięśni twarzy, robi wszystko dobrze, wszystko robią poprawnie. Ale jeśli dodadzą sobie jedną ważną rzecz do swojego arsenału, efekt ich działań będzie wielokrotnie, stokrotnie, tysiąckrotnie większy. Co jest przedstawione tutaj na tym zdjęciu, jak myślicie? To jest nasz mięsień potyliczno-czołowy. Czepiec ścięgnisty. Takie twór ma każdy z was. Nie bójcie się, wszyscy go macie. Hełm nosisz na głowie, ale ten jest ściągany. Jeśli na przykład następnym razem jedziecie na hulajnodze elektrycznej, ktoś wam mówi, dlaczego bez hełmu, albo na motocyklu. Powiedzcie, że macie przy sobie tylko ścięgnisty. Zawsze zakładajcie kaski. Najlepiej w ogóle nie jeździć na hulajnogach elektrycznych i motocyklach. Proszę, zobaczcie. Ścięgnisty kask znajduje się właśnie tutaj, pokrywa całą naszą głowę od góry. Znajduje się między dwoma mięśniami, czołowym z przodu i potylicznym z tyłu.
Mięsień czołowy. Wszyscy go znają. U tych, którzy mają zmarszczki na czole, działa bardzo dobrze. U tych, którzy jeszcze ich nie mają, też zacznie działać całkiem dobrze. Jeśli unosimy brwi do góry, to właśnie napięcie tego mięśnia. Jej antagonistą jest mięsień potyliczny, bardzo słaby, zazwyczaj u wszystkich słabo rozwinięty. I między tymi dwoma mięśniami powstaje brak równowagi. Mięsień czołowy jest silny, a mięsień potyliczny cienki, słaby, zanikły. Co się dzieje podczas skurczu mięśnia czołowego? Czepiec ścięgnisty zaczyna przesuwać się tutaj do przodu. Właśnie takie przesunięcie wykonuje, migruje w to miejsce. Dlaczego z wiekiem pojawia się opadanie twarzy? Być może wiecie, że na waszej twarzy znajdują się poduszki tłuszczowe. Słyszeliście o czymś takim? Wyobraźcie sobie, że na waszej twarzy znajduje się tak zwana struktura anatomiczna. One znajdują się wokół oka, właśnie tutaj, widzicie. I wraz z wiekiem zmienia się po pierwsze ich struktura. Mogą się w niektórych miejscach ścieńczać, migrować w dół, przesuwać się tutaj, rozmieszczają się już nierównomiernie i zaczynają ściągać skórę w dół. I pojawiają się różne takie zmiany. To właśnie nad górną. Górna powieka zaczyna opadać w dół. Tutaj pojawiają się worki pod oczami, fałdy nosowo-wargowe, tutaj takie rzeczy i drugi podbródek. Od czego to się pojawia? Myślicie, że to pojawia się przez siłę grawitacji? Coś tutaj na was naciska i twarz zaczyna opadać w dół. Ale nie. Ruch nie odbywa się z góry na dół, to nie pod wpływem siły grawitacji wasza twarz migruje w dół. A dzieje się tak dlatego, że tutaj nie ma równowagi, czyli migracja tkanek zaczyna się właśnie stąd, z tej części. I jeśli będziecie po prostu próbować podciągać twarz do góry, usuwać obrzęki, efekt będzie, ale niewystarczająco dobry. Żeby zatrzymać ptozę twarzy, migrację tych waszych poduszeczek tłuszczowych, pułapek, musimy sprawić, żeby tutaj rozpoczął się ruch. Musimy najsilniejszą część, która się u was przesunęła, czyli czepiec ścięgnisty, naciągnąć w przeciwnym kierunku. Jak to zrobić? Nie wystarczy rozluźnić mięsień czołowy, trzeba wzmocnić wystarczająco mięsień potyliczny. Mięsień potyliczny bardzo mało uczestniczy w ruchach, stopniowo słabnie, staje się cieńszy, zwiększa się różnica między mięśniem czołowym a potylicznym i czepiec ścięgnisty przesuwa się do przodu. Traci swoją ruchomość, traci możliwość powrotu tutaj do tyłu.
Pojawiają się tak zwane zrosty. To są takie twory tkanki łącznej między powięziami mięśnia skroniowego, między mięśniem skroniowym a powięzią. Tutaj się one znajdują, tutaj jest mięsień skroniowy, tutaj go pokrywa i samym czepcem ścięgnistym i następuje unieruchomienie czepca ścięgnistego właśnie w tym przednim położeniu. Traci ruchomość, słabo przesuwa się do tyłu, a za nim zaczyna przesuwać się cała twarz, opadając w dół. Czyli starzenie się twarzy zaczyna się właśnie od waszego karku. To znaczy musicie odmłodzić swój kark, żeby odmłodniała wasza twarz. Co więc robić? Myślę, że zaczniemy. A może jeszcze opowiedzieć coś o waszych poduszeczkach tłuszczowych? Ktoś mógł wpaść na pomysł wisieć do góry nogami, ale to nie zadziała, trzeba właśnie tutaj. Zbyt dużo zbędnych rozmów. A więc przyjaciele, żeby zrozumieć, jak porusza się wasz czepiec ścięgnisty, czy jest zdolny do ruchu, nie każdemu się to uda. Spróbujcie wykonać taki ruch, przy którym skóra głowy przesunie się tutaj do tyłu, czyli właśnie tutaj. U niektórych mogą przy tym zacząć poruszać się uszy. Nie wiem, czy to widać. To znaczy, to jest dość niewielkie, może być. To znaczy, o, tutaj widzicie, ruch, no, włosów się odbywa. Wszystkie razem tutaj do tyłu. Przy tym właśnie będzie się napinać u was mięsień potyliczny, to jest właśnie jego napięcie. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić. Chwytacie swój czepiec ścięgnisty, swoje włosy. Spróbujcie wykonać ten ruch. Jeśli zauważyliście, że on się pojawia, że ręka się porusza, to znaczy, że coś jest nie tak, wszystko źle. Jeśli nic nie wychodzi, unoszą się brwi do góry, uszy się poruszają, a tutaj nic się nie rusza. Wtedy pomóżcie sobie rękami. Przesuńcie skórę głowy do tyłu w tym kierunku. Przytrzymajcie sekundę i rozluźnijcie. Powtórzcie. Przesuńcie, przytrzymajcie, rozluźnijcie. Podzielcie na części, po środku poruszajcie. Trochę w lewo, trochę w prawo. Możecie zauważyć, że na przykład z jednej strony skóra przesuwa się swobodniej, a z drugiej gorzej, trudniej się porusza. Poruszajcie, zobaczcie, jak się przesuwa na środku. Potem spróbujcie jeszcze raz przesunąć skórę głowy do tyłu, żeby obróciła się tutaj w stronę mięśnia potylicznego. I rozluźnijcie. Ale jednocześnie pilnujcie, żeby nie napinał się mięsień czołowy, żeby tutaj nie tworzyły się zmarszczki. Ponieważ jeśli jednocześnie napnie się mięsień czołowy, to już nie będzie mógł się cofnąć. Oto albo czepiec ścięgnisty przesuwa się do przodu. Przesuwa się do przodu, kiedy napinacie czoło. Albo do tyłu. Tutaj powinny być zmarszczki, ale ich nie będzie, spokojnie. Lepiej mieć je tutaj niż tutaj.
Więc co zrobić dalej? Teraz poruszaliśmy się z Wami właśnie w tej części. Zazwyczaj ta część, która jest bliżej mięśnia czołowego, jest bardziej ruchoma. Ta część, która jest bliżej potylicznego, samego mięśnia potylicznego, jest mniej ruchoma. Dlatego ręce ustawcie już trochę bardziej do tyłu. I teraz poruszajcie skórą najpierw do przodu, potem do tyłu, w stronę nosa, w stronę potylicy, w stronę nosa, w stronę potylicy. Spróbujcie jeszcze raz przesunąć dzięki napięciu mięśnia potylicznego. Dalej ruch może utrudniać powstanie, jakby napięcie takiego tworu ścięgnistych przegród, no procesu wzrostowego między mięśniem skroniowym a czepcem ścięgnistym. Właśnie tutaj one jakby znajdują się razem u Was. Dlatego musimy usunąć wszystkie te obszary napięcia między mięśniem skroniowym a czepcem ścięgnistym właśnie tutaj. To jest po prostu, no musimy opracować ten obszar. Tutaj macie mięsień skroniowy, całe to miejsce zajmuje mięsień skroniowy. Musicie znaleźć, ale górnej krawędzi już dokładnie nie znajdziecie, takiej całkiem górnej krawędzi. No, mniej więcej w tej części się ona znajduje, o tutaj. I całą tą część najpierw też trzeba zobaczyć, jak tam porusza się skóra, przesuńcie ją, czyli w kierunku do przodu, do tyłu. Musicie spróbować poruszać tu i tam, właśnie tutaj skórą. Zobaczyć, gdzie ona gorzej się porusza, w którym miejscu. I po prawej, i po lewej stronie. Może też być tak, że z jednej strony ruch jest dobry, a z drugiej zły. Często tak się zdarza, że z jednej strony oko właśnie mocniej się zamyka górną powieką, a z drugiej strony jest szersze. Też zdarza się asymetria. I najpierw rękami opracujcie całą tę część. Popatrzcie, poprzesuwajcie skórę. A potem trzeba będzie opracować sam mięsień skroniowy głębiej. Najpierw zróbcie to palcami i od razu przesuwajcie skórę lekko do tyłu. Czyli oddziałujecie zarówno na mięsień, jak i na skórę właśnie w tym kierunku, jakbyście masowali. W przyszłości sam mięsień skroniowy też można opracowywać na przykład piłeczką, najlepiej tenisową, taką niezbyt twardą. Możecie się na niej położyć albo zrobić to przy ścianie i wykonujcie ruchy lekko do przodu, lekko do tyłu. Znaleźliście bolesny punkt, przytrzymaliście i teraz wzdłuż górnej krawędzi mięśnia skroniowego. Przepracujcie to wszystko dokładnie, szczególnie z tyłu, właśnie tutaj.
Z tyłu bardzo często występują takie obszary, które ograniczają ruchomość samego mięśnia potylicznego i czepca ścięgnistego. I po tym, jak to wszystko przepracujecie, spróbujcie jeszcze raz wykonać ćwiczenie. To jest przygotowanie do tego, żeby wszystko zaczęło się tam ruszać. Samo ćwiczenie wygląda tak. Pierwszym etapem, aby przywrócić ruchomość, wykonujcie ruch do tyłu. Jakbyście odciągnęli tutaj samą skórę na głowie do tyłu, przytrzymali przez sekundę, rozluźnili, odciągnęli, przytrzymali, rozluźnili. Robicie to w tej części, która jest bliżej czoła i w tej części, która jest bliżej potylicy. Tutaj też odciągacie do tyłu, przytrzymujecie, rozluźniacie, odciągacie, przytrzymujecie, rozluźniacie. Jakbyście zrobili do tyłu, rozluźnili, do tyłu, przytrzymali sekundę, rozluźnili. A potem spróbujcie zrobić to samo, napinając mięsień potyliczny. Napnijcie go, jeśli się uda, utrzymajcie napięcie przez sekundę, rozluźnijcie. Napnijcie, rozluźnijcie, napnijcie, rozluźnijcie, napnijcie, rozluźnijcie. Właśnie tak. To ćwiczenie pozwala globalnie zatrzymać proces opadania waszej twarzy ku ziemi. Dzięki temu wasza twarz znowu obróci się we właściwym kierunku, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, jeśli patrzycie tam. Jedną z przyczyn osłabienia mięśnia potylicznego może być również powstawanie w nim obszarów napięcia. Dlatego to, co robiliście z mięśniem skroniowym, jak go rozluźnialiście piłeczką, to samo można zrobić z samym mięśniem potylicznym. Umieszczacie piłeczkę tutaj na potylicy, bezpośrednio na kości, ponieważ mięsień znajduje się właśnie tutaj. Położyliście. Może to być dość bolesne, mogą tam być miejsca silnego skurczu. Znaleźliście taki obszar, przytrzymajcie. Ale trochę niżej znajdują się miejsca przyczepu długich prostowników szyi. Jeśli na nie traficie, to też dobrze. W pewnym sensie poprawicie stan mięśni szyi, poprawicie ukrwienie mózgu, ale nie traficie tam, gdzie trzeba. Dlatego tutaj macie taki guzek. O, na kości potylicznej, a mięśnie znajdują się powyżej niego. Jest ona parzysta. Tutaj po prawej i lewej stronie i właśnie w nią musicie trafić. Mięsień, no najprawdopodobniej jest cienki, słaby, więc nie potrzebujecie twardej piłeczki, wystarczy jakaś miększa. Z jednej strony wymasowaliście, a z drugiej strony można po prostu nacisnąć i przytrzymać.
Można to robić przy ścianie, można leżąc położyć piłeczkę na czymś i się na niej położyć. Tutaj, tak właśnie ustawiliście, mniej więcej tutaj się znajduje. Tutaj z prawej strony, tutaj z lewej strony. Po prawej i po lewej one się znajdują. Tak właśnie tutaj ustawiliście, w ten sposób. I poszukajcie bolesnych miejsc. Przesuńcie się trochę w prawo, w lewo. Jak znajdziecie na przykład, to przytrzymajcie trochę wyżej, trochę niżej. Będą tam dokładnie takie miejsca, no, takie dość bolesne. Spróbujcie bliżej środka, ten odstęp między prawym a lewym mięśniem. I właśnie tutaj, po środku. Tutaj mogą być miejsca napięcia w samym ścięgnie. Ogólnie bolesne miejsca też mogą się tam pojawić. Można też poprawić unerwienie tego mięśnia. Czym jest unerwienie? To jest połączenie tego mięśnia z mózgiem. Jest połączony nerwem. To gałąź nerwu twarzowego. To jest nerw uszny tylny i przechodzi przez mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Dlatego na wszelki wypadek, żeby unerwienie przez sam nerw było dobre, żeby nic go nie uciskało, właśnie ten mięsień też można trochę rozluźnić. W tym celu obracasz głowę, znajdujesz mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, nerw przebiega w górnej części tego mięśnia. I tutaj można po prostu rozluźnić ją w ten sposób, wykonując ruchy z góry na dół, po prostu głaszcząc, rozluźnisz ten mięsień, albo lekko pochylić głowę, żeby trochę opadła do przodu i masować w ten sposób. Tylko ostrożnie uważajcie, żeby nie ucisnąć sobie tętnicy szyjnej. Dlatego lepiej, jeśli nie jesteście pewni, co robicie, po prostu w ten sposób, właśnie tak. Aby rozciągnąć mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, należy go wygładzić i lekko rozluźnić. Delikatnie go rozciągnijcie, aby uzyskać pożądany efekt. Obróćcie głowę, lekko unieście do góry i w tej pozycji spróbujcie ją jeszcze przechylić. Wtedy poczujecie rozciąganie. Tutaj znajduje się mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy i znowu delikatnie go wygładźcie w ten sposób, żeby się trochę rozluźnił. Przy okazji zmieńcie też pozycję głowy, będzie się mniej pochylać do przodu na prawo i lewo. Ale główne ćwiczenie to jej trening, czyli wszystko pozostałe to przygotowanie. Pomasujcie, żeby lepiej działała, bo jeśli są w niej takie nieaktywne obszary, to też lepiej ją najpierw aktywować za pomocą masażu. Tutaj te miejsca opracujcie. Mięsień czołowy można rozluźniać, ale i tak będzie się napinał, dopóki z tyłu tutaj jest słaby. To znaczy, że one powinny się wzajemnie równoważyć. No cóż, przyjaciele, widzę już błyszczące oczy, odmłodzone twarze, patrzą na mnie już z drugiej strony ekranu.
No dobrze, jak zwykle, kilka zadowolonych komentarzy, piszemy lajki, również zostawiamy komentarze. Nie zabrania się zachwycać dzisiejszym filmem tak mocno, jak tylko się da, wysyłać go swoim znajomym, którzy mają problemy. I podzielcie się w komentarzach również, kto o ile lat odmłodniał w wyniku wykonania dzisiejszego ćwiczenia. Do nowych odcinków.